Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj to będzie całkiem inny film niż zazwyczaj, bo będzie to coś z kategorii do it yourself, czyli zrób to sam. Ja bym chciała Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić taką ściankę, którą mam u siebie tutaj w biurze. Wy ją mogliście już troszeczkę obczaić na TikToku albo na moim Instagramie. Już kilka zapytań było, co to jest. Tak naprawdę wy myśleliście, że ja jestem, słuchajcie, w takim specjalnym muzeum w Warszawie, ale to nie, słuchajcie, to nie jest muzeum w Warszawie, tylko moje biuro, a ściankę zrobiłam sama, więc y, chciałabym Wam to dzisiaj pokazać. Jeśli film Wam się spodoba, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek. Dobra, to tak na początek powiem Wam, co jest potrzebne do tej ścianki. Na przykład na pierwszy ogień pójdzie taka siatka. Ja tę siatkę mm, kupiłam gdzieś w necie, ale pewnie można też dorwać to na Allegro. Więc takie siatki kupiłam, jest ich tutaj dużo, bo są to takie właśnie prostokąty, na których są kwiatki i ich w tym momencie ja tutaj mam sześć. Pierwotnie miało być tak, że ta cała ścianka miała być w tych kwiatach, ale moje obliczenia zawiodły i po prostu wyszło jak wyszło. Więc po prostu są kwiatki tutaj na środku, a po bokach są lampeczki i firanka, ale zaraz do tego dojdziemy. Więc słuchajcie, po pierwsze taka siatka jest potrzebna. Jeśli znajdziecie coś podobnego, to oczywiście możecie użyć, ale ja użyłam właśnie coś takiego. Oczywiście drucik, bo drucikiem właśnie montujemy, słuchajcie, te kwiaty. I to jest naprawdę rzeźba. Nad tym siedziałam najdłużej. Nie spodziewałam się, że tak długo to będzie trwało. I słuchajcie, tak wyglądają te kwiatki. Kwiatki y, kupiłam na Allegro. Możecie pewnie też w jakichś tam innych miejscach je y, dostać. Ja wybrałam takie kwiaty, ale oczywiście możecie wybrać jakieś inne. Ja chciałam tutaj utrzymać to wszystko w takiej kolorystyce jasnej, y, biało-różowej. No i wygląda to w ten sposób, a z tyłu prezentuje się to tak. Mniej ciekawie, ale to nie jest ważne, bo przecież tego nie widać. Te kwiaty, słuchajcie, od dołu wsadzałam w te właśnie takie otwory i tutaj zaginałam je um, drutem. Operator może y, pokazać Wam to <laughs> bliżej, słuchajcie. I tutaj właśnie wchodził kwiatek, oplatałam go bardzo mocno drutem, każdy tak kwiat jest zrobiony, no i dzięki temu to się trzyma. Oczywiście troszeczkę trzeba uważać na te mm, końcówki, czyli na te badyle kwiatów, bo one są różne. To jest na przykład mega giętkie, bo tam w środku jest drut, ale on jest osłonięty. Ale tutaj na przykład widzicie takie druty bardzo, no można powiedzieć niebezpieczne, więc trzeba na to uważać, żeby sobie nic nie zrobić. No ale oczywiście te kwiatki są do nas skierowane ogólnie przodem, więc raczej nic złego się nie powinno zdarzyć. Można oczywiście to przyciąć, ale to bardzo ciężkie jest do przycięcia. Nieraz powyginałam nożyczki, więc słuchajcie, ostatecznie zostawiłam tak. Po prostu już nie chciało mi się tego <laughs> robić. Nagrywałam Wam też moment, kiedy przeplatałam właśnie te kwiatki przez siatkę, więc w tym momencie go będziecie mogli zobaczyć w przyspieszeniu.
No i te kwiatki sobie y, tutaj już wiszą i one są złapane na specjalnych sznurkach, bardzo mocno złapane do właśnie tego stelaża, który widzicie tu. Więc ja sobie teraz może odłożę te kwiaty i Wam powiem teraz, co tutaj jest. Oczywiście stelaż to jest must have. Ja go kupiłam gdzieś na necie, ale na Allegro czy innych też stronach pewnie dostaniecie. Wybieracie sobie, jaki chcecie rozmiar. Ja akurat wybrałam taki, żeby mniej więcej mi się um, on zmieścił na tej ściance. Następnie już druciki i sznurki, które Wam wspomniałam. I słuchajcie, są firanki. Na początku myślałam, że tylko jedna firanka um, tutaj jest potrzebna, ale są, słuchajcie, tutaj dwie i tutaj dwie, żeby to było bardziej kryjące, a za nimi są właśnie lampeczki. Teraz są zimne lampki. Ja niestety tego szybciej nie zauważyłam, bo chciałabym tak naprawdę ciepłe lampki, ale myślę, że te też są spoko. Oczywiście na różne sposoby one świecą, teraz akurat jest ustawione tak, ale światło może być jednostajne. No i wygląda to w ten sposób, że te kwiatki kończą mi się tutaj za kanapą. E, mogłabym dalej oczywiście pociągnąć te kwiaty, zrobić to dalej, ale w sumie myślę, że nie ma takiej potrzeby, bo idealnie mi się zaczyna tutaj kanapa, więc jak ja sobie tutaj będę siedziała i do Was gadała na, na niektórych filmach, takich pogadankowych, to właśnie y, dobrze to wygląda, bo nie widać tej dziury. Więc wygląda to ogólnie w ten sposób. Myślę, że wyszło to całkiem spoko, jak na w ogóle pierwszy raz robienia tego, czegoś takiego. A teraz zapraszam Was z tyłu, za ściankę. Zobaczycie, jak to wygląda z tyłu. Ok, jesteśmy z tyłu i zobaczcie. Tu są te siatki z kwiatami, o których Wam wspomniałam. One są złapane na tych mocnych takich sznurkach i tak naprawdę od razu polecam Wam jasne jakieś białe sznurki y, używać, bo na początku ja używam Użyłam zielony i musiałam go zmienić, bo prześwitywał właśnie zza tej firanki. Więc z każdej strony są te siatki naciągnięte właśnie tymi sznurkami. Te siatki też są złapane ze sobą właśnie tymi sznurkami z każdej strony, żeby to było takie ładne, napięte. No i słuchajcie, lampeczki są puszczone z góry od stelaża i one są złapane na trytytki. Nie wiem, może sobie mam przybliżenie, to po prostu zobaczycie takie białe trytytki. <laughs> Operator robi zbliżenie. <laughs> No i słuchajcie, one są złapane właśnie na te trytytki i one sobie tak spadają. Ja ich nie układałam w żaden sposób, ale to są, słuchajcie, żyłki, więc można je wyginać w jaki sposób się chce. Ja je po prostu tak puściłam. Myślę, że tutaj tak mm, mało rzeczy jest potrzebnych do zrobienia tej ścianki, ale najbardziej czasochłonne są właśnie te kwiatki, przeplatanie tych kwiatków w siatce. I tak to właśnie wygląda. Na rzecz tego filmu ja sobie odsunęłam tą siatkę, ale później tą, ten cały stelaż, tą ściankę, ale później oczywiście tą ściankę sobie przysunę do y, mojej ściany. Też y, troszeczkę użyłam właśnie taśmy dwustronnej y, na przyklejenie y, jakoś tej firanki. Pewnie byłby jakiś lepszy sposób, ale słuchajcie, y, już miałam chwilę takie zwątpienia w tą ściankę i już miewałam dosyć jej, więc y, zrobiłam to na taśmę dwustronną. Takie podsumowanie już na koniec. Wiele rzeczy nie potrzeba do tej ścianki, ale to jest bardzo czasochłonny proces i pracochłonny ogólnie, więc dobrze, gdybyście mieli kogoś do pomocy, chociaż w tym przeplataniu kwiatków przez siatkę, bo to jest najgorsza rzecz w robieniu tej całej ścianki z tego wszystkiego. No i oczywiście gdzieś tam na wysokości ktoś też Wam jest potrzebny, bo mi też była potrzebna jedna osoba właśnie do montowania tego wszystkiego na górze, jeśli chodzi na przykład o lampeczki, bo, bo ciężko na jednym krzesełku, wiecie, stać, trzymać wszystkie rzeczy i jeszcze nie upaść, więc przyda Wam się pomocnik. I słuchajcie, ta ścianka, tak jak wcześniej też wspomniałam, jest potrzebna mi do tego, że będę sobie tutaj siedzieć i do Was coś opowiadać, będą takie pogadankowe filmy, ale oczywiście już ją użyłam do na przykład nagrywania TikToków. Ona była moim tłem i też do wielu już zdjęć na Instagramie, więc jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zapraszam Was na Insta i TikToka. No więc jestem ciekawa, czy ona Wam się podoba. Jeśli tak, to napiszcie mi to w komentarzu. Ogólnie te ścianki, słuchajcie, można sobie kupić oczywiście, ale zazwyczaj takie ścianki z kwiatów są drogie i ja dlatego też chciałam to sama zrobić, bo myślałam, że no wyjdzie to taniej. Pewnie wyszło, ale nie chcę ostatecznie liczyć, ile na to wydałam pieniędzy, bo powiem Wam, że ciągle musiałam dokupować kwiaty, bo źle obliczyłam, za mało tych kwiatów po prostu obliczyłam, więc troszeczkę też to kosztowało, ale myślę, że nie tyle, co taka gotowa wielka ściana. Ale słuchajcie, też liczy się satysfakcja. Ja lubię coś sama, bo jestem taka Zosia Samosia I właśnie lubię coś sama stworzyć, później mam na przykład z tego satysfakcję, więc to jest super sprawa. Oczywiście ktoś tam z zewnątrz może na przykład tego nie docenić, ale wiem, że ja to zrobiłam sama, własnymi rękoma i, i bardzo nad tym się napracowałam, więc mam nadzieję, że zostawicie tutaj kciuka tak po prostu, słuchajcie, w nagrodę pod tym filmem. Więc e, jeszcze raz e, napiszcie mi w komentarzu, co e, Wam się w tej ściance najbardziej podoba, czy może lampeczki, firanka, czy może jednak te kwiaty. Mi chyba najbardziej te kwiaty, tym bardziej, że pięknie współgrają właśnie z tą kanapą. A jeśli film Wam się spodobał, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A my już dzisiaj kończymy ten odcineczek i widzimy się w kolejnym już niedługo. Pa, pa!